No cześć, witajcie, z tej strony Minstel. No i tak, pewnie niektórzy już znają yy, mis- kanał Minstel dwa. I tak, tak zanim coś się stanie, ja, chcia, ja chciałbym wam powiedzieć, że to nie jest podróba. To nie jest jakaś moja podróba, która robi tam jakieś filmy, nie wiadomo jakie. To jest moje drugie konto. Nawet gdyby te pierwsze, że do tego pierwszego straciłbym dostęp. Tak jak raz już było, tam chyba z trzy miesiące mi to zajęło, zanim odzyskałem je. I no, jakby bym do tego konta stracił dostęp, to te drugie byłoby, no na tym drugim pojawiłyby się filmiki. I jak już o nich mowa, powinniście, możecie tam obejrzeć odcinki Kaczowa, które się wyemitowały, kiedy mnie nie było. No tam z trzy odcinki, cztery może. Ale dobra, to tyle, pa.